Witajcie. Chcę powiedzieć o jednym takim wersecie z tak zwanego hymnu o miłości apostoła Pawła. Jest to werset trzeci, 13 rozdziału pierwszego listu do Koryntian. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność swoją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Co to oznacza? Pokazuję i objaśniam. Zawsze mnie to dotyka. Czemu? Bo zobaczcie, nawet jeżeli apostoł Paweł by wydał wszelkie pieniądze, tak? Wszystkie oszczędności, jakie miał, czy tam niekoniecznie oszczędności, po prostu to, co miał, tak? Gdyby on to wszystko wydał i dał to ludziom, którzy naprawdę tego potrzebują, no bo zobaczcie, jak tu jest napisane, gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność swoją, tak, czyli na jałmużnę, to może oznaczać właśnie, że by dał te pieniądze ludziom, którzy tego potrzebują, czyli by uczynił dobry uczynek, tak? Gdyby on to uczynił, aby nie miał miłości, to by mu nic nie dało. Czyli wyobraźcie sobie taką sytuację. Jest pewien człowiek ubogi, prosi o pieniądze, tak? I potrzebuje daną kwotę. I apostoł Paweł akurat tyle ma i mu daje wszystko. Ale daje to tylko dlatego, aby potem mógł się chlubić, że o, zobaczcie, jaki jestem fajny, tak, bo dałem tyle pieniędzy. Wiele osób nie mówi, jaki jestem fajny i tak dalej, tak, mówią, ja tylko tak to dałem, tak, jestem taki skromny i w ogóle, ale i tak to robią na pokaz, tak? Wielu ludzi ze świata robi to na pokaz i nie mają przy tym miłości. Jest na YouTube można zobaczyć, powiedzmy, jak ludzie z tego świata dają innym ludziom pieniądze, czy tam jakieś prezenty, tak? I to też ludziom, którzy mogą tego potrzebować, ale najważniejsze jest to, czy mają miłość. Jezus jest miłością, tak? Jest napisane, że Bóg jest miłością, także trzeba mieć Boga w sobie, aby te uczynki miały jakąkolwiek wartość, tak? Oczywiście jak ktoś powie, zawsze to jest ok, no ale tutaj czytamy, a zawsze jest ok takie pomaganie. Ale tutaj czytamy, że jeżeli człowiek nie ma miłości, to tak naprawdę to nic nie daje, tak? Trzeba, aby uczynki wypływały z miłości, tak? Którą mamy. Więc Druga kwestia jest taka, chociaż ten temat można mega rozwinąć, tak, jeżeli chodzi o pomaganie innym finansowo i tak dalej. Ale myślę, że wiecie, o co chodzi, tak? Że należy to robić z miłości, a nie dlatego, aby się ludziom pokazać, tak? Jak jakiś faryzeusz albo nie wiadomo kto. Druga kwestia jest taka, i to jest w ogóle mega mocne, najmocniejsze moim zdaniem w tej kwestii o miłości, tak? Z hymnu o miłości. Że nawet, mówię, to jest mega mocne, że nawet jeżeli apostoł Paweł by swoje ciało wydał na spalenie, aby nie miał miłości, to by mu nic nie dało. Czyli gdyby oddał życie, to by mu nic nie dało. I wiecie, co mi przychodzi na myśl? Jak ludzie idą, powiedzmy, na wojnę, tak? Tam oddają swoje życie, ale pytanie jest, czy życie, jakie mieli tu na ziemi, czy oni żyli dla Boga, tak? Czy tylko poszli na wojnę, aby oddać życie i to wszystko. Kiedyś do Paula Washera zadzwonił taki człowiek i mówi: chcę położyć moje życie, chcę wyjechać na misję, położyć swoje życie. Paul Washer mu mówi: nikt tu nie potrzebuje twojego życia. Ile czasu spędzasz na modlitwie, na czytaniu Biblii i tak dalej? Ile czasu na tym spędzasz? Tak? To jest najważniejsze. Bo można oddać swoje życie, a nie mieć miłości, słuchajcie. I co to komu pomoże? Tak? Jak taki człowiek by był bezużyteczny dla Królestwa Bożego. Ale odda swoje życie i jest bohaterem, tak? No właśnie nie. No właśnie nie, tak? Tak samo ludzie myślą, pójdę na wojnę, będę pięknie wspominany potem może przez lata, tak? Jak oddam swoje życie, jak będę takim bohaterem, ale jak ty traktowałeś innych ludzi przez całe swoje życie, kiedy żyłeś na tej ziemi. To jest ważne, słuchajcie. A nie, że tylko na koniec oddam swoje życie i jest okej. Wiecie, Pan Jezus mówił o tym, że nie ma większej miłości od tej, niż ktoś swoje życie oddaje za przyjaciół swoich, ale Pan Jezus żył w tej miłości całe swoje życie i potem oddał życie za swoich przyjaciół, tak? A nawet za nieprzyjaciół jest napisane, że wstawił się za przestępcami, takimi jak ty czy ja, tak? Szczególnie właśnie za grzesznikami się wstawił Pan Jezus, tak? Także widzimy tutaj, że to ma sens dopiero oddawanie życia za przyjaciół, czy też nawet nieprzyjaciół, tak?
Tylko wtedy, kiedy człowiek żyje w miłości, chodzi w miłości przez całe swoje życie, tak? Ty możesz oddać swoje życie, a żyć jak diabeł. I to jest bez sensu, takie coś. Powiedzmy, wyzywasz innych całe swoje życie, gardzisz ludźmi i tak dalej, ale potem jesteś bohaterem. O, idę na wojnę, oddam swoje życie. Będę taki cwaniak, że oddam swoje życie. Paweł mówi, że takie coś jest bezużyteczne. Zadbaj o to, aby żyć życiem miłości, tak? I potem dopiero jakbyś oddał swoje życie, to to by miało sens, tak? Ja ogólnie jestem przeciwny wojnie i tak dalej, ale czy też jakby chrześcijanin miał iść na wojnę, ale to już inny temat, tak? Ja mówię szczególnie nawet o ludziach, którzy na przykład by byli ze świata i oni, tacy ludzie właśnie, często robią z siebie bohaterów, bo pójdą na wojnę, tak? Albo bo rozdają pieniążki, tak? Albo bo uczynią wiele innych dobrych rzeczy zewnętrznych. To zobaczcie, jak w dniu ostatecznym wielu ludzi powie: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim, nie czyniliśmy wielu cudów i tak dalej, nie wypędzaliśmy demonów? Czyli mieliśmy te dobre uczynki. Bóg im powie: idźcie precz ode mnie, nigdy was nie znałem. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy czynicie bezprawie. Czyli tacy ludzie tak naprawdę nie chodzili w miłości mimo tych dobrych rzeczy. Uzdrowili kogoś, wypędzili z kogoś demona, tak? Pomogli komuś. Ktoś może miał raka, został uzdrowiony. I taki człowiek sobie myśli: o, jestem taki fajny, na pewno idę do nieba, tak? No ale żyłeś w miłości, bo to jest najważniejsze, a nie cuda, jakie czynisz, tak? To jest najważniejsze, słuchajcie. Okej, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.